250?
Za 250 euro już jesteś w stanie cokolwiek wynająć.
Okej, Kowalski mówi 250 to jest wciąż nic, bo to taniej niż u nas na całą chałupę, tak?
Wiesz co, ja ci powiem tam...
<laughs> Czyli Kowalski, żona i jego dziecko.
Wiesz co, inaczej, ja się opiekowałem tam takim resortem akurat, kurczę, na wyspie Koh Samui.
Tylko poczekaj, za chwilę właśnie to kończysz, tylko podsumowujemy.
Mhm.
No i Kowalski ma już tą chałupę, tak? Polecasz mu, żeby sobie skonsumował jedzonko, które się zwie. Jeszcze raz powtórz?
Cokolwiek tam nie kupi tak naprawdę. Cokolwiek nie kupi, to będzie dobre.
Cokolwiek kupi.
Dokładnie.
Czyli okej, nie ma precyzyjnego, bo to wszystko tajskie, więc regionalne.
I czy to będą zupy tajskie, czy to będą... Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Ale oczywiście dużo pić wody kokosowej.
No oczywiście, oczywiście.
Elektrolity zdrowe, najlepsze. Najlepsze z najlepszych. No i oczywiście...
No poza tym, jeżeli chodzi już o picie, no to raz na jakiś czas, kurczę, radziłbym sobie tam wypić jakąś szklaneczkę whisky, bo to jest doskonały odkażacz, prawda, żeby nie mieć jakichś tam, kurczę, problemów jelitowych. Wprawdzie to nie jest Egipt, że tam jakaś klątwa faraona nas będzie ścigać zaraz, kurczę, i będziemy 3 dni siedzieć, kurczę, w toalecie.
<laughs>
Aczkolwiek, no, zdarza się, że zdarzają się jakieś tam rzeczy, jeżeli ktoś ma ten żołądek jakiś bardziej czuły, że jakieś tam drobne zatrucie jest. Ale to zazwyczaj się kończy po pierwszym dniu. Poza tym tam służba zdrowia, apteki i tak dalej. Apteki są prowadzone przez lekarzy. Wchodzi się do apteki, mówi się, że ma tam jakieś problemy żołądkowe, powiedzmy. Nie ma sprawy, zaraz jakiś tam lek za grosze zostanie dopasowany do człowieka.
Czyli już nawet Kowalski teraz się dowiedział, że <clears throat> nie będzie sam, służba zdrowia jest chyba lepsza niż gdziekolwiek, można tak to ująć.
Inaczej. Miałem operację kiedyś akurat, kurczę, miałem operację kiedyś w Tajlandii.
Chodzi o apteki na przykład.
Fakt, że miałem akurat polskie ubezpieczenie z Hestii. Nie robię reklamy, ale przy okazji, kurczę, polecę.
<laughs>
Przecież nie wiem, czy YouTube tam nie czepi akurat tego.
Nie, nie czepi się.
No tam wiele jest różnych dobrych ubezpieczeń, a akurat ja miałem bezgotówkowe. W każdym razie trafiłem do szpitala na 5 dni, miałem operację nadgarstka. Miałem tam, kurczę, jakiś tam drobny wypadek na schodach. W każdym razie no, ta operacja potrafiła kosztować 700 tysięcy batów, czyli 600 tysięcy batów, czyli jakieś 70 tysięcy złotych. Na szczęście pokryła to ubezpieczalnia, nie było z tym żadnego problemu. Natomiast, no mówię, no, gdyby nie mieć tego ubezpieczenia, to już to stanowi jakiś tam problem.
Czyli wyjeżdżając, ubezpieczenie.
Aczkolwiek to był taki naprawdę luksusowy szpital. Sieć akurat szpitali, która się nazywa Bangkok Hospital, jest w całej Tajlandii. A tam się czułem jak w hotelu pięciogwiazdkowym. Gdyby nie jakaś taka dodatkowa aparatura medyczna, która tam stała w pokoju, to naprawdę nie odróżniłbym tego od, kurczę, od jakiegoś pięciogwiazdkowego hotelu.
To ja ci powiem, że w Holandii, kiedy ja byłem w szpitalu 13 dni, miałem transmugenny przerzut zapalenia gardła na płuca.
Mhm.
Przy 42,7 gorączki zawieźli mnie do szpitala i się dziwili, że z nimi rozmawiam.
Dokładnie.
Do twardych świat należy. No mianowicie leżałem sobie na sali, której miałem i telewizor, i byłem sam, i własna łazienka, i w ogóle jobla dostawałem, widok miałem na kanał.
Tam miałem swoje imię nawet napisane na drzwiach wejściowych do pokoju. <laughs> Przyklejoną naklejkę z imieniem.
Kowalski! <laughs>
Tak, dokładnie.
Okej. Czyli tak naprawdę Tajlandia nie jest zła. Jeśli...
Oczywiście, że nie. To jest raj na ziemi pod warunkiem, że ma się pieniądze. Może w ten sposób powiem. Dla Tajów, którzy nie mają tych pieniędzy za dużo, to też jest w pewnym sensie raj na ziemi. Bo tam życie się toczy zupełnie inaczej. Jest po prostu, no...
Na co uważać?
Tak jak mówiłem, nie zapuszczać się na przykład głupio w dżunglę, prawda? Typu na przykład idziemy w dżunglę, kurczę, na jakiś trekking. Na komary. Na komary trzeba uważać. Komary roznoszą dengę, to jest ta tak zwana gorączka tropikalna, krwotoczna. Denga nie jest niczym przyjemnym, kurczę, akurat są tam 4 główne szczepy tej dengi, 3 występują w Tajlandii.
Czyli zaszczepić się warto, nie?
Nie, nie, nie warto, nie warto. Na dengę nie ma szczepionek, znaczy niby tam jakieś są, ale one i tak nie działają. Natomiast no, złapać dengę to jest to mniej więcej tak jak wygrać los na loterii, aczkolwiek no zdarza się.
Aha.
Może troszkę łatwiej niż trafić szóstkę w totka, aczkolwiek no mówię, to naprawdę trzeba mieć jakiegoś wybitnego pecha, żeby tą dengę złapać. <clears throat> Wystarczy no jakieś repelenty, czyli jakieś środki do po prostu psiukania się przed komarami. Jak gdzieś tam idziemy w dżunglę i wiemy, że tam jest wilgotno, jest dużo kurczę wody, jest dużo bujna roślinność, to wiadomo, że te komary będą. No to te komary, jeżeli się nie popsikamy, to nas zgryzą, kurczę, no i wtedy można coś tam złapać od nich.
Co jeszcze? Co jeszcze? Na co uważać?
Przy dużym pechu. Ugryzło mnie 7 milionów komarów, nigdy nic nie miałem, także okej.
<laughs>
No w tej dżungli na przykład na węże równie dobrze. Na to trzeba uważać. Na Tajów, którzy chcą nas orżnąć. Po prostu <laughs> z uśmiechem na twarzy, bezczelnie prosto w oczy. Zamiast zapłacić 80 batów za tuk-tuka, policzą nam 400, nie?
Czekaj, za tuk-tuka zamiast 80 batów, tak jak dla tubylca, czyli jakiegoś tam farkasa, który mieszka...
Tak.
Faras? Faras?
Farang.
Farang. Takiego faranga jak ty na przykład, który tam mieszka sobie jeden, drugi, piąty rok. Bo mieszkałeś tam chyba 5 lat byłeś, tak?
Prawie, prawie.
Prawie 5 lat. To najzwyczajniej w świecie, jak się nie odezwiesz, to 4 stówki.
Tak, tak. Znaczy to w ogóle pytasz o cenę, nie? No wiesz, jeżeli zapytasz o tą cenę po tajsku i zaproponujesz na przykład cenę, jakąś cenę, to on już wie, aha, dobra, to już nie jestem to, wiesz, turysta z plecakiem, który mi tu, wiesz, zapłaci 10 funtów, kurczę, czy 15, wiesz, euro za kilometr, nie ma problemu.
Słuchajcie, rada dla was. Jak wsiadacie do tuk-tuka, mówią wam 4 stówki, to ty mu powiedz, chłopie, co najwyżej mogę ci 150 dać i nara. On już będzie od razu radosny i zadowolony i pojedziecie.
No powiedzmy, że zejdzie na te 200, prawda, no ale to już zawsze jest, kurczę, połowa ceny.
No tak, czyli pamiętajcie, mówcie 50, <laughs> on wejdzie na 150.
<laughs> Nie, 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 bo wtedy się Taj obrazi na ciebie i powie, że nie, w ogóle, kurczę, nie mamy o czym gadać i wiesz, jak mu złożysz taką za niską propozycję, wiesz, ale no to wszędzie działa, prawda, to jest mniej więcej taka sama mentalność ludzi tutaj, no.
Aha.
Wiesz.
No żonę mu jeszcze wymasuję wtedy.
<laughs>
<laughs> Jak trzeba. Wojciechu...
Też możesz jak najbardziej, wiesz, komuś tutaj zaproponować, nie wiem, no przyjedzie taksówkarz, też się możesz potargować z nim, prawda, czy jeżeli nawet ustalasz z kim jakąś wartość kursu, powiedzmy, czy cokolwiek, ale jeżeli rzucisz mu cenę, to wiesz, słuchaj, zawieź mnie 100 kilometrów, ja ci dam 10 euro, no to koleś nawet, wiesz, no popatrzy dokładnie, no jak na wariata, prawda.
<laughs> Śmiechem. Okej. Wojtek, jedno jeszcze takie troszeczkę do tej strefy seksu wróćmy.
<clears throat> W Tajlandii osobiście widziałem, chociaż nie byłem, ale widziałem na materiałach. U nas nazywają się oni transwestyci. Mają własną dzielnicę, mają własne okna, można z ich usług korzystać. Jak to się nazywa tak naprawdę w Tajlandii?
Wiesz co, w Tajlandii się mówi o nich ladyboye, bo to jest tak według ichniejszych w ogóle, kurczę, wierzeń. Oni są akurat, kurczę, może zacznę od tego, że są buddystami i wierzą w reinkarnację. Wierzą, że jeżeli ktoś się rodzi ladyboyem, to widocznie Budda tak chciał i jest jakaś tam w pewnym sensie kara dla niego za jakieś tam wykroczenia czy jakieś rzeczy, które sprzocił, kurczę, w poprzednim wcieleniu, prawda?
Dobra, ale ten lady boy to jest coś jak transwestyta, czyli osoba, która tuninguje swoją płeć, typu większy biust, silikoniki albo
To jest tak zwana trzecia płeć tam, wiesz? Tak, więc wręcz mają świra na tym punkcie. Oni całe swoje, tak, całe swoje życie, wszystkie swoje finanse poświęcają temu, żeby upodobnić się do kobiet.
obcięcie przyrodzenia, zrobienie wagimy.
I powiem wam szczerze, widziałem na przykład zdjęcia, nie wiem, widziałem na przykład zdjęcia chłopaka, który miał 18-19 lat, typowo rysy męskie.
A kobiety do mężczyzn?
Widziałem te same zdjęcia na przykład, kurczę, nie wiem, czy nawet widziałem osobę po prostu, której widziałem zdjęcia 3 lata wcześniej i naprawdę można się, kurczę, bardzo, bardzo, bardzo pomylić.
Czyli panowie uważajcie,
Operacje plastyczne są na bardzo wysokim poziomie, łącznie właśnie z tym, że wiesz, pozbawienie genitaliów, kurczę, wiesz, i wstawienie na przykład żeńskich, prawda, no substytutu żeńskich oczywiście, bo to nie będzie, kurczę, nigdy to samo, ale ząg może być, jak najbardziej, może możesz nawet nie wiedzieć, że to był ząg.
ale ząg może być. O, to nawet aż tak.
Gorzej właśnie jak wiele osób się przekonuje, kurczę, wiesz, zazwyczaj po jakimś niezłym drinku idą gdzieś tam po ulicy, kurczę, wiesz, zaczepiają ich, wiesz, śliczne, piękne dziewczyny młode, kurczę, wiesz, idziemy z wami i nie ma sprawy, kurczę, wiesz, robimy sobie, wiesz, jakieś tam party, kurczę. No więc no nie jeden facet decyduje się na coś takiego. A potem w hotelu okazuje się, że no niestety, kurczę, ale <laughs> tak, no.
Sprzętu zapomniała, bo zbiera na operację.
Wiesz, no są tacy, którzy uważają, że to jest po prostu kobieta z dodatkiem. Dla mnie to jest po prostu facet z cyckami, no nie oszukujmy się, kurczę.
<laughs> Jak zwał, tak zwał, ale jest to inne.
No dokładnie, no. <laughs> Dokładnie, no. Aczkolwiek, no, takiej, kurczę, takiej pomyłki nie życzę nikomu. No to już lepiej poranek kojota zaliczyć z jakąś brzydką tajką, kurczę, niż obudzić się z kobietą, która, kurczę, ma jakieś tam niespodzianki, nie?
<laughs>
<laughs> Dodatkowe.
Powiedz mi, czy żałujesz tego, że wyjechałeś z Tajlandii i z moją pomocą trafiłeś tutaj, zacząłeś jeździć na Uberze, a teraz wylądowałeś tu na resorcie, przy Tajcynio?
Ale nie żałuję, absolutnie nie żałuję, wiesz, to była jakaś tam już przemyślana decyzja i moim zdaniem podjęta nawet troszeczkę za późno, wiesz, bo to akurat, kurczę, no, trzymałem się do Tajlandii, kurczę, rękoma i nogami, pazurami, że tak powiem, kurczę, wiesz, może tam akurat za długo i niepotrzebnie, prawda? To mi troszeczkę skomplikowało sytuację, w związku z tym, no, teraz okej, jestem w Holandii, wiesz, mieszkałem w Holandii wcześniej, kurczę, sporo czasu, no ale okej, jestem tutaj teraz znowu po 5 latach, kurczę, wiesz, no, wiesz co, gdzie lepiej?
Gdzie lepiej, tam czy tu?
Wszędzie jest fajnie, jak się ma pieniądze, wiesz, ale jak się ma pieniądze tu i tam, to tam jednak lepiej, <laughs> wiesz?
No tak.
Na tej zasadzie. Wiesz, przede wszystkim inaczej, pogoda, wiesz, masz przez cały rok lato. Ludzie są bardziej wyluzowani, bardziej może jacyś tacy leniwi przez to.
Też, bo na przykład, nie wiem, to jest normą w Tajlandii, że na przykład umawiasz się z kimś na godzinę 12, ktoś przychodzi 20 po pierwszej i uważa, że jest wszystko okej, prawda?
Mhm.
U nas już by tutaj była, wiesz, awantura, kurczę, wiesz, brak szacunku i tak dalej.
Aha.
Tam to jest takie po prostu, no normalne, no sorry, no spóźniłem się, bo coś mi tam wyszło, nie? I jeżeli masz do kogoś pretensje, to ty jesteś dziwny. Że masz pretensje, że ktoś się spóźnił, prawda?
Aha.
Nie on jest dziwny, bo się spóźnił, <laughs> albo notorycznie się spóźnia, tylko po prostu, wiesz, to ty jesteś dziwny, bo masz do niego to pretensje, nie?
Jakie są jeszcze dziwne rzeczy w Tajlandii? Co można zaobserwować?
Oprócz ladyboyów. <laughs>
Szalonych kierowców?
Oj, szalonych kierowców tak, poza tym, kurczę, mało który kierowca jeździ tam na trzeźwo, to jest inna sprawa. Jest przede wszystkim, wiesz co, jest każdy, praktycznie każdy ma motorbajka.
<laughs> Ale na czym?
Na tych motorbajkach Tajowie zaczynają jeździć w wieku, nie wiem, 6-7 lat, jak tylko dostaje, kurczę, wiesz, nogami już po prostu wiesz,
Do asfaltu?
nawet nie do asfaltu, tylko kurczę, do tej podstawki, gdzie może sobie nogi położyć i dostaje rękoma do kierownicy, wiesz, z gazem i jest w stanie tam ścisnąć, kurczę, hamulec, no to okej, to już zaczyna jeździć na motorbajku. Jeżdżą bardzo dobrze, ale przy tym nakładzie ruchu, który tam jest, przy tej obfitości tych wszystkich, kurczę, kierowców, tych wszystkich motorbajków, to tak naprawdę no, motorbajki rządzą w ogóle na drogach, prawda? Nie, już nie mówię o autostradach, ale głównie o miastach, bo tam na jeden samochód przypada tam 40 motorbajków, powiedzmy.
Wow.
Strzeliłem teraz zupełnie, ale z jakichś takich moich obserwacji na ulicy, prawda?
No, no.
Na motorbajkach jeżdżą wszyscy. Każda jedna wypożyczalnia pożycza motorbajka bez żadnego problemu. Motorbike to jest taki odpowiednik skuterka tutaj, ale tamte skuterki mają pojemność 125, powiedzmy, prawda?
Co trzeba mieć?
To już jest taki trochę szybszy skuter.
Oho. Co trzeba mieć, żeby wynająć?
Nic, paszport, wiesz, paszport i pieniądze. Każda wypożyczalnia ci da, nie ma problemu.
A prawo jazdy?
Prawo jazdy też trzeba mieć, ale nie w wypożyczalni, więc dużo ludzi nie wie o tym i jeździ po prostu bez prawa jazdy, wiesz. <laughs> W ogóle świetnie się bawi.
No a pan policjant tak złapie?
Pan policja tak złapie, to zarządzi sobie jakąś tam karę 500 batów czy 1000 batów mandatu i puści cię dalej, nie ma problemu. Problem zaczyna się wtedy, kiedy jeździsz bez tego prawa jazdy i nie daj Boże spowodowałeś wypadek, albo nawet jeżeli Taj w ciebie wjedzie, prawda? To i tak, kurczę, no i tak jest twoja wina. Nieważne, że on wiózł 7 dzieci, był pijany, kurczę, wiesz, nie działały mu hamulce i tak dalej.
No co, to tyle wożą?
<laughs> No, zdarza się, może 7 przesadziłem, ale tam widok 4 osób, czasami 5 osób nie stanowi jakiegoś, wiesz, ewenementu na drodze.
Czyli to, co jest na YouTubie, te śmieszne filmiki, jak oni jadą załadowani jakąś kubaturą na tym motorze, że go nie widać.
Tak, tak, oczywiście, oczywiście. No. <laughs> Dokładnie.
1000 milionów butelek. <laughs> To jest realne?
Tak, to znaczy bardziej w Chinach tego typu transport się odbywa, kurczę, jeżeli chodzi o właśnie, wiesz, tam na rowerze koleś wiezie <laughs> 1000 butelek, nie, plastikowych, albo jakieś, nie wiem, kurczę, jak u nas po sianokosach, wiesz, <laughs> wóz, kurwa, siana po prostu, nie?
Aha. <laughs> To tam z kolei na co?
W Tajlandii raczej nie, ale no mówię, no jeżdżą po prostu jak chcą, tam jest trochę wolna amerykanka. Jeszcze to Tajlandia ma jakieś tam przepisy uregulowane, ta policja jakieś tam dba o to, żeby ten ruch odbywał się jakoś w miarę bezpiecznie. Aczkolwiek, no niestety, Tajlandia ma takie, kurczę, przykre prawo Do tego, aby, kurczę, mienić się pierwszym, najbardziej niebezpiecznym krajem na świecie, jeżeli chodzi o drogi, z największą ilością wypadków śmiertelnych na świecie. Także no, siłą rzeczy, ale to mówię, to jest jedna strona medalu, można analizować to w ten sposób. Aczkolwiek bardzo dużo turystów przyjeżdża, jeździ po pijaku, bierze taki motorek pierwszy raz. Jak już wcześniej mówiłem, ten motorek ma 125 cm pojemności, więc to nie jest taka motorynka, prawda, która tam pojedzie 20 na godzinę, tylko to no po kilku sekundach leci stówką, prawda?
Stówka leci.
Także to jest, wiesz, możesz dwie osoby, kurczę, tam wjeżdżać pod każdą górę i nie ma problemu.
I ledwo od kierownicy wystaje <laughs> i on sobie jedzie.
<laughs> No dokładnie, nie? Ale nie, wiesz, dużo farangów po prostu, czyli białych, na nas, turystów, nie? Czy w ogóle, wiesz, ludzi z Europy, z całego świata. Przyjeżdża i wydaje mi się, że o, to jest taki, wiesz, trochę większy rower, nie? Jeździłem na rowerze elektrycznym, to sobie na motorbajku sobie nie poradzę. No niestety to nie jest to samo.
<laughs> Tym bardziej jak ci 1000 ludu jedzie z przodu.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. No czasami siadałem pierwszy raz na tego motorbajka w ogóle, kurczę, no.
Tam jest ruch.
Lewostronny.
O kurczę, to trochę jak w Anglii.
Troszkę inaczej, no. Także na co trzeba uważać, jak tam się leci? Na wchodzenie na ulicę. Bo jak się wchodzi na ulicę, to człowiek odruchowo, kurczę, patrzy w prawo, czy nic nie jedzie. A to no niestety, kurczę, patrzy w prawo, nic nie jedzie, wchodzi i nagle się okazuje, że jakiś samochód hamuje z piskiem obok, opon trąbiąc i albo się zdąży spierniczyć, albo nie, no.
O, coś jechało.
<laughs>
<laughs> Czy Tajczycy są niebezpieczni?
Nie, nie, to jest najbardziej, kurczę, kochany naród świata tak naprawdę. Oni nie kradną.
Kradną?
Właśnie o to chodzi, że kurczę, no znaczy wiesz, no wszędzie się może zdarzyć jakaś kradzież, prawda? To nikt ci tego nie zagwarantuje, że nie, nie, nie kroją, nie kroją, nie kroją.
Ale wiesz, chodzi, że turystów kroją, wiesz, portfele, telefony.
Bardziej jakieś tam skamy robią, wiesz.
Aha.
Jakieś takie, wiesz, o, tu skuterek oddałeś zarysowany, wiesz, to dawaj 500 batów więcej na przykład, bo wiesz, bo nie zrobiłeś zdjęć, jak wypożyczyłeś, nie?
Aha.
To tak, takie rzeczy się zdarzają.
Takie rzeczy się zdarzają.
<clears throat> Ale tak, żeby ktoś ci okradał, no mówię, ludzie zostawiają kaski warte, kurczę, 300-400 zł na przykład, kurczę, wiesz, 100 euro na ulicy, na motorku, idą spać, rano wstają, kurczę, te kaski dalej tam są, to jest nagminne, także bardzo często zostawisz kluczyk gdzieś tam, bo zapomnisz, kurczę, wiesz, w motorku i on...
Powiedz mi, czy Tajowie się awanturują?
Oj, wiesz co, inaczej.
Wiesz, w lokalach. Ja znam Muay Thai, ja ci pokażę.
Nie, oni znają ten Muay Thai, oni, wiesz co, naprawdę widziałem tam jakoś mało zadym. Zazwyczaj jak były jakieś zadymy, to były bardziej generowane właśnie przez farangów, prawda? Ktoś tam przyjechał, napił się, coś mu się tam nie spodobało. Z czego często wynikają jakieś tam, kurczę, awantury, kłótnie.
Ale widziałeś, żeby kiedyś Farang obskoczył porządnie w stylu Muay Thai, bo wkurzył Tajczyka?
No widziałem, że nieraz farang dostał w piernicz, to na przykład dostał w piernicz od dziewczyn.
O mordo.
Od dziewczyn, no. <clears throat> Tak, był jakiś tam, nie wiem, wiesz co, jakiś tam w Patai był taki przypadek akurat, który widziałem na własne oczy, kurczę, jak tam farang podszedł do dziewczyny, tam w barze, gdzie pracowało tych dziewczyn, no powiedzmy 20.
Spunktowały go?
No i stwierdził, że w ogóle ty będziesz moja dzisiaj, idziesz ze mną i tak dalej. Taka dziewczyna musi wyrazić na to zgodę, prawda? To nie jest tak, że on sobie ją kupuje. Jeżeli ona chce, no to z nim pójdzie, jeżeli nie chce, to nie pójdzie.
No tak.
On ją zaczął po prostu wulgarnie na chama gdzieś tam ciągnąć, ty idziesz ze mną. Ona najpierw grzecznie zaczęła tłumaczyć 5 razy, że nie, że ona nie jest zainteresowana, że ona ma swojego jakiegoś tam faceta, że ona tylko tutaj na przykład tańczy i tak dalej, i tak dalej. No po czym ten już, kurczę, wkurzony jej odmową klepnął ją w twarz z liścia.
O.
No i to już nie trzeba było wiele. Wyskoczyło chyba z 6 tych dziewczyn, ona go sama zaczęła napierdzielać, wyskoczyło z 6 dziewczyn, kurczę. No po prostu tam go skopały, <laughs> zostawiły w kałuży krwi na ulicy, chłop spierdzielał na czworakach, prawda?
<laughs> Ja cię
Nie wiem, tam zębów nie zostawił, kurczę, akurat na tym, wiesz, na tej ulicy. Jeszcze, wiesz, wpadła jakaś tam policja później, kurczę, oczywiście poczekała, aż, wiesz, te dziewczyny mu nawpierdalają, no bo to wiadomo, że jeżeli one go tłuką, to one mają rację.
Miał farta. Aha.
Tak, dokładnie, jeżeli jeszcze w tyle wypadły, no to wiesz, to tym bardziej.
O kurde. Ale generalnie jak pojedziesz, możesz czuć się bezpiecznie.
Nie, nikt cię nie będzie zaczepiał, naprawdę, wiesz, jeżeli tam się nie będziesz po jakichś tam portowych dzielnicach gdzieś szlajał w Bangkoku, sam o 5 rano, kurczę, wiesz, daleko od jakiejś cywilizacji, możesz się czuć naprawdę bezpiecznie niż w Polsce czy w Holandii.
Aha. Powiedz mi, <clears throat> jakby chciał pojechać, jaki jest koszt przelotu?
Różnie, Ariel, wiesz co, zależy jakimi liniami chcesz lecieć, zależy, no inaczej, nie rozwodząc się wiesz, na ten temat, to myślę, że tak koszt w zależności od czasu, linii i tak dalej będzie oscylował w granicach, nawet widziałem jakieś tam loty czarterowe w Polsce, kurczę, za 1200 zł w obie strony.
No właśnie. Mhm.
Ale tylko w sezonie zimowym, kiedy akurat te czartery z Polski są. Natomiast stąd, no, tak jak patrzę na przykład na ceny biletów, powiedzmy, że KLM-em możesz dolecieć bezpośrednio do Bangkoku ze Schipholu, z Amsterdamu.
Mhm.
Trwa taki lot 11 godzin. Najtańsze bilety bezpośrednie, jakie widziałem, to były tam bodajże 520 euro w jedną, czy 480 euro w jedną stronę.
Ty. 480 euro i 11 godzin w samolocie?
Tak. No to jest jednak, wiesz,
<laughs> To co robisz 11 godzin w samolocie?
inaczej, wiesz, ja jako, że się boję latać, to zawsze się troszkę znieczulam przed lotem, <laughs> więc zazwyczaj śpię.
<laughs>
<laughs>
O stary, 11 godzin! Generalnie śpisz 8 godzin i pozostałe 3 godziny to ty już nie masz co zrobić ze sobą.
Nie, no.
Stewardessy podrywasz.
<coughs> Oj, sorry. Czy ja wiem, dostajesz jakieś tam jedzenie w międzyczasie? Nie, no dłuży się ten lot, oczywiście, że się dłuży, ale wiesz co? Leciałem 9 godzin na przykład w tej chwili z Bangkoku do Moskwy. Z Moskwy do Warszawy jechałem 2 godziny. Prawda? Akurat jestem z Lublina, więc tam się, kurczę, dostałem, wiesz, jakimś tam busem, który też jechał 3 godziny z Warszawy. Ale powiem ci szczerze, w tej chwili jechałem do Holandii właśnie, wiesz, przewoźnikiem, no jechaliśmy 23 godziny do Amsterdamu. Więc powiem ci, że taki lot na pewno dłuży ci się zdecydowanie mniej niż taki przejazd właśnie, wiesz, przewoźnikiem 23-godzinny.
Mhm.
No.
Ja cię kręcę. No to to jest po prostu lekka masakra. Tak więc, moi mili, Widzicie, o co chodzi, jak to wygląda. Więc warto do Tajlandii sobie skoczyć. Powiedz, znaczy, miała być różnica między Holandią a Tajlandią, aż się skupiliśmy głównie na Tajlandii.
Dobra, temperatury, ceny, <laughs> ceny mieszkań, prawda, możliwość pracy. No w sumie omówiliśmy tę różnicę trochę przy okazji.
Tak, trochę tych przy okazji było różnic.
No.
Więc tak naprawdę no nie polecicie tam, żeby sobie zarobić, ale możecie polecić tam, żeby stracić.
Na pewno nie.
Ale nie stracicie dużo.
Ale stracić w miły, sympatyczny sposób. No, na pewno was to nie będzie kosztowało więcej niż w czasy, kurczę, na przykład, nie wiem, nad polskim morzem, powiedzmy, prawda, gdzie <laughs> ludzie sobie krzyczą za przyczepkę czasami 500 zł za wynajem w sezonie.
Słuchaj, czyli tak naprawdę biorąc, powiedzmy, <clears throat> ty, partnerka, lecisz, nie licząc kosztów przelotu, jakbyś sobie wziął po 1000 euro na głowę na miesiąc.
Mhm. Swobodnie macie bardzo fajne wakacje.
Bardzo fajne wakacje.
Tak.
I tyle w temacie. A więc, moi mili, pamiętajcie, subskrybujcie, łapka w górę, jak chcecie, oczywiście się kontaktujcie, zawsze mogę też wam pomóc przybyć do tego kraju holenderskiego. Wojciech przybył, pracował na Uberze, teraz przeskoczył na szybkiego do trochę lepszej pracy, ale zamierza wrócić do Ubera ze względu na to, że na Uberze nie miał zakwaterowania i mu było trochę ciężko skakać z hostelu na hostel, więc
Tylko o tyle jest lepsza ta praca, przepraszam, że cię wtrącę akurat, właśnie w związku z tym, tylko dlatego, że jest zakwaterowanie.
no
Bo gdyby, wiesz, gdyby ta praca była bez zakwaterowania i Uber byłby bez zakwaterowania, to nie zastanawiałbym się nawet 5 minut, zostałbym przy Uberze.
tak,
Nie?
przy Uberze zarobki jednak lepsze. Tak to wygląda, a więc piszcie, SMS-ujcie, rób to co chce ta. Oczywiście w komentarzach uważajcie, dlatego że wprowadziłem troszeczkę bardziej rygorystyczne warunki komentowania. Jeśli zauważę, że w jakimkolwiek komentarzu pojawiają się przesłanki ku ubliżaniu, czy jakieś takie niestosowne słowa, niestosowny język, dokuczanie w komentarzach innym, czy ocenianie, tak jak to miało miejsce na materiale u Damiana, że to ona chyba zostawiła tego ogra, tu se zacytuję tego komentarza. Takie osoby, od razu informuję, z automatu są blokowane. Nie ma zmiłuj się. Ten kanał powstał po to, żeby wam pokazać, jak rodacy Polacy żyją za granicami, żeby rozmawiać z ludźmi, którzy przylatują nawet z Tajlandii, wracają do Holandii, dlatego że czas się odkuć, czas zarobić i znowu wrócić do Tajlandii, bo takie ma tutaj zamiary na przykład Wojciech. Czy tacy ludzie jak Damian, którzy po kilku latach w Anglii, ponad tam 4 czy 5, przylatują do Holandii, by rozpocząć nowe życie na lepszych warunkach.
Czysty przykład, kolejny, Karolina, Szymon, oni zdecydowali się na wyjazd za granicę, nie wiedzieli jak, przyjechali, zaczęli. Pierwsze ich materiały już widzieliście, dalej ich też będziemy śledzić. To jest po to ten kanał, żebyście mogli śledzić losy ludzi i jak to wygląda za granicą, żebyście mogli wyciągnąć sobie wnioski i ewentualnie samemu zdecydować się również na wyjazd, żeby było to łatwiejsze dla Was. Tak więc ten kanał nie jest po to, żebyście w komentarzach używali wulgarnych słów albo najwidoczniej, najzwyczajniej w świecie ubliżali innym osobom albo dogryzali i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jakaś kreatywna naprawdę, kreatywne wyrażenie swojej opinii, może tak to powiem. <clears throat> Okej, nie ukrywam, jest, tylko pamiętajcie, że balansujecie wtedy na cienkiej linii. Na przykład taki Chris Maślak potrafił kreatywnie skomentować, że no chyba musiałbyś se czapkę wyprać. Chris, pozdrawiam. <laughs> Już mam nową. <laughs> Już leży nowa w domu. Tak więc doradzajcie, komentujcie, co byście chcieli lub jak to większość ludzi zrobiła na materiale Karoliny i Szymona. Życzcie ludziom powodzenia. Albo się dopytujcie, jak to zrobić. Nie ma problemu, zawsze mogę wam to ułatwić. Zawsze osoby, które ze mną rozmawiają, też się mogą wypowiedzieć w komentarzach, jeśli te komentarze są smaczne, prawda, Wojciechu?
Oczywiście, oczywiście. Dodam od siebie, że polecam Ariela naprawdę, bo jest, kurczę, chłop o gołębim sercu. No. <laughs>
Dziękuję. Jakby nie było, wyjechałem dziś o godzinie <laughs> 7:30, jest w chwili obecnej godzina 18:50, a ja jestem 90 km od domu jeszcze.
Tak. Obaj myśleliśmy, że potrwa to, kurczę, wiesz, dużo krócej, nie?
Tak, a Wojciech jedyne co zrobił, to pokrył koszty paliwa i najzwyczajniej w świecie dzięki temu wszyscy się uśmiechają, bo mi nie zależy w żaden sposób na zarobku, mi zależy, żebyście mieli tutaj jakąś pomoc, żebyście nie myśleli, że wszyscy Polacy są źli, ale uważajcie, jak dobieracie sobie znajomych czy przyjaciół.
Jakiś start, nie?
Pozdrawiam, prezent Alien oraz mój współmówca Wojciech.
Pozdrawiam serdecznie również.
Wojciecha na pewno będziemy śledzić w odcinkach pod tytułem Holandia. Holandia i coś się tam doda. Na pewno nie oczami młodych rodaków, ale na pewno tutaj śladem Wojciecha pójdziemy.
No na pewno, no, swoje latka już niestety mam. <laughs>
O, zatytułujemy Śladem Wojciecha po Holandii. A więc będziecie widzieć, jak Wojciech pracuje, pochwali się, ile zarobił, jak mu się mieszkało.
Boję się, to będzie, wiesz, jedna czy dwie kropeczki na mapie i tyle, <laughs> tyle tych śladów. No.
<laughs> Tylko. A więc najzwyczajniej w świecie trzymajcie się i do usłyszenia. Pozdrawiam, cześć.
Pozdrawiam również, cześć.